Witam serdecznie i zapraszam do oglądania kolejnego mojego filmu. Tym razem z matematyki finansowej czy z finansów przedsiębiorstw, tam gdzie macie to zagadnienie omówione, chciałam Wam pokazać, jak można ustalić wartość przyszłą lokaty bankowej, która była założona na przykładowo kwotę 10 tysięcy złotych na okres 3 lat przy oprocentowaniu stałym rocznym na poziomie 16%, ale co jest bardzo ważne, przy kapitalizacji wyznaczanej co pół roku. I my mamy ustalić, jaka jest kwota uzyskana po 3 latach. Po 3 latach pytanie więc, jaki jest FV. Jeżeli u nas kapitał początkowy uznamy, że wynosi przykładowe 10 tysięcy złotych i kapitalizacja jest półroczna, to jest bardzo ważna sprawa, stopę procentową roczną trzeba podzielić przez 2. Czyli jeżeli rocznie zarabiam 16%, to wszystko dostosowując do kapitalizacji muszę podzielić przez 2, bo takich okresów kapitalizacji w ciągu roku mam 2. Są dwa półrocza, więc dwie kapitalizacje półroczne. Teraz jeszcze dodatkowa sprawa związana z tym dostosowaniem do kapitalizacji. Jeżeli mam czas liczony w latach i on wynosi 3 lata, muszę to przeliczyć na półrocza, żeby wszystko było zgodne z kapitalizacją. A więc 3 lata muszę przeliczyć, że w każdym roku występują dwa półrocza, a więc w okresie trwania tej lokaty bankowej mamy łącznie 6 półroczy. A więc mogę powiedzieć, że w ciągu naszego okresu 3 lat w każdym roku mam dwa okresy, podczas których jest kapitalizacja. A więc stopa procentowa przeliczona na roczną wynosi 16%, ale po podstawieniu do wzoru ogólnego na wartość przyszłą widzimy, że PV 1000 zł, stopa procentowa to nie 16%, bo to jest 16%, ale podzielone przez 2, żeby mieć w stosunku półrocznym. Dochodzi jeszcze jeden element, 1 minus 0,19. Musimy pamiętać o tym, że gdy mamy do czynienia z lokatą bankową, osiągamy jakieś przychody finansowe. Niektórzy od razu mówią, że to są zyski finansowe, a od zysków finansowych naliczane jest w tym momencie 19% podatku dochodowego, liniowego i wtedy, jeżeli nominalnie na jakiejś lokacie bankowej zarabiamy 16%, to po ujęciu tych 19% ja mogę powiedzieć, że realnie po podatku dochodowym te 16% Przeliczamy na około 13%, czyli 1 plus to obliczenie podnosimy do potęgi, gdzie tą liczbą jest właśnie liczba kapitalizacji, jaka ma miejsce w okresie trwania lokaty. I u nas po 3 latach kapitalizacji mamy wartość końcową po uwzględnieniu podatku dochodowego 14 574 zł i 99 groszy. Zostaje nam tylko zapisanie interpretacji, a więc po okresie 3 lat firma otrzyma kwotę 14 574 zł i 99 groszy. Na tym kończę omawianie przykładowego zadania. Jeśli to omówienie jest dla Was niewystarczające lub macie własną listę swoich zadań do opanowania, to zapraszam do nadsyłania maili wraz z załącznikami na adres mailowy zadania-projekty@wp.pl. Gdy będę miała taką możliwość, to na pewno odpiszę. Nie zostawiam maili bez odpowiedzi. Cały zakres materiału, jak i zasady współpracy ze mną są na stronie internetowej zadania-projekty.pl. Kanał YouTube Plus Projekt jest tylko mojego autorstwa. Zapraszam do jego subskrybowania. Takie dodanie do listy subskrybowanych kanałów pozwoli innym studentom dowiedzieć się o jego istnieniu i możliwości korzystania z jego zasobów. Dla mnie osobiście będzie to dobra wiadomość, że filmy przeze mnie przygotowane uznajecie generalnie za przydatne i powinnam nagrywać kolejne. A pomysłów na kolejne filmy mam jeszcze wiele. Filmy możecie naturalnie oceniać. Oczywiście możecie również krytykować filmy, jeśli jest taka potrzeba. Możecie zadawać również konkretne pytania dotyczące odtworzonego materiału. Mile widziane są również krótkie komentarze, czy dany film się po prostu Wam podobał, czy też nie. Na pewno chętnie zapoznam się z Waszymi uwagami, gdy tylko będę miała możliwość, na nie odpowiem. Zapraszam do udostępniania konkretnych filmów znajomym, czy to na maila, czy to na forum studenckie. Tu jest możliwość czy kopiowania adresu filmu, czy bieżącego fragmentu, czy kodu do umieszczania na stronie. Wówczas Wasi znajomi będą mieli większe szanse na sprawne nadrobienie zaległości w danym zakresie po odsłuchaniu moich wskazówek co do sposobu rozwiązywania zadania. To nie musi być trudne, ktoś po prostu to musi prościej omówić.
Pamiętajcie, że moje filmy mają charakter poglądowy. Wyjaśniam na nich konkretne zagadnienia z przedmiotów ilościowych. Dla Was najważniejsze pozostają notatki z ćwiczeń i z wykładów z Waszej uczelni. To wiedza ćwiczeniowców i wykładowców pozwoli Wam zdać najpierw kolokwium, a potem egzamin. Pamiętajcie, przeliczajcie zadania samodzielnie, ręcznie, te zadania z uczelni zgodnie z obowiązującymi na niej wzorami, bo tylko tym sposobem macie szansę na zaliczenie.